Dziewczyny, wszystkim cześć, moje piękne kobiety koziorożcy. Kobiety koziorożcy. Kobiety, które rodzą się z koroną na głowie. Po prostu ten wzgląd widać. Ten wzgląd widać od razu. Kobiety koziorożcy. Ja nie wiem, co tam za magic. Taka zimna królowa. Taka zimna królowa, którą <laughs> okłamiesz, tak? Która od razu wyczuwa te wszystkie rzeczy, której ciężko wcisnąć jakiś kit, jakiś bullshit. I to jest bardzo, bardzo piękna energia, dziewczyny. Wypadła mi tutaj jedna karta. Jakaś ukryta informacja. Bardzo ciekawie, ukryta informacja, dziewczyny. Być może dla niektórych z Was, być może niektóre z Was powinni to usłyszeć w tej chwili. Dziewczyny, wyjdzie na jaw coś ważnego. Być może związane z Waszym partnerem, być może związane coś z Waszą pracą. Być może związane coś z Waszą miłością. Jeśli to jest jakiś Wasz sekrecik, dziewczyny, to sprawiamy wszystko, żeby nikt nigdy o tym nie dowiedział się. Ok? Jeśli Wam na tym zależy, dziewczyny, robimy wszystko, żeby nikt o tym nie dowiedział się. Bo w tym miesiącu będzie ryzyko, że jakaś wasza tajemnica może wyjść na jaw. Niektóre z Was powinni byli to usłyszeć, dziewczyny. Dobra, a my jedziemy dalej. Ogólny vibe dla kobiet koziorożców. Przykleili mi się tutaj. Wiecie co? Przykleili mi się te karty, także ja tutaj zostanę. Ogólny vibe. Dużo będzie się dziać w tym miesiącu, dziewczyny. Po pierwsze, przygotujcie się dostawać kasę. Przygotujcie się, dziewczyny, dostawać kasę, za którą będziecie musieli trochę zawalczyć, o którą będziecie musieli udowodnić swoją rację. Ja bym tak raczej powiedziała. Nie walczyć tak w takim rozumieniu tego słowa ja chcę, a nie, ja zasługuję na to, ponieważ pierwsze, drugie, trzecie. Ja to biorę, bo ja chcę, bo mi należy. Tak, to jest bardziej taka energia. I razem z tym, słuchajcie, <coughs> dziesiątka buław. Dziesiątka buław, słuchajcie, to trochę ciężka karta, prawda? Czas zrzucić coś wkurwiające, dziewczyny, co niesiecie na plecach już latami. Czas zrzucić ten ciężar. Dla każdej z Was to będzie coś innego. To może być wkurwiające małżeństwo. Tam, gdzie Wy oddajecie z siebie wszystko, tam, gdzie Wy w zasadzie na swoich plecach, na swoich ramionach ciągniecie tą rodzinę.
Dziewczyny, czas to zrzucić. Dla niektórych z Was to będą wkurwiające obowiązki w pracy. A dla niektórych z Was to będą wkurwiające przyjaciółki, które nie dają żadnych benefitów, które tylko krytykują, które tylko zazdroszczą, prawda? Dziewczyny, dla każdej z Was to jest coś zupełnie innego. Napiszcie mi w komentarzach, co Wy odczuwacie do tej karty, co Wy tutaj widzicie. Dla każdej z Was to będzie, dziewczyny, coś innego, ale sens i energia ta sama. Energia tutaj jest ta sama. I jeśli Wy to zrzucicie, to Was zaprowadzi za rączkę do tej przepięknej karty. Co odczuwacie do tej karty? As Pentakli. Każdy as to iskra, każdy as to jest coś nowego, jakaś czysta energia, rozumiecie? Bardzo pięknie, dziewczyny. Czy niektóre z Was planują otwierać biznes jakiś w tym roku, w tym miesiącu? Czy niektóre z Was planują jakąś nową działalność, zmianę pracy? Dziewczyny, wszystko się uda. Ale pamiętamy o swojej naturze koziorożnej. Tak, ten taki zimny wzgląd. Taka trochę ciężka energia. Taka ciężka, z którą nie chce się walczyć. Tak, to jest taka energia, z którą nie chce się walczyć. Ja lepiej zgodzę się na twoje warunki, kochana, tak, ale nie będę z tobą walczyć. I dziewczyny, to jest klucz. To jest wasz klucz do sukcesu w tym miesiącu. A teraz dawajcie spojrzymy. Pięknie, prawda? A teraz, dziewczyny, spojrzymy, co karty chcą powiedzieć dla kobiet w związku. Dla kobiet w związku. Dla kobiet w związku. O, dziewczyny. No więc dla Was w związku będą jakieś, być może jakaś kryzysowa sytuacja, ale nic strasznego, ok? Nic strasznego. To jest karta wyjścia, tak? Ja wychodzę z tego kryzysu. To nie będzie trwać wiecznie, dziewczyny. To w tej chwili to jest ten kulminacja. Kulminacja, która się skończy. To jest kulminacja, której nadszedł. Po której nadchodzi koniec. Dziewczyny, to jest obrażalska energia. Wiecie co? I wiecie, jaka rada kart, dziewczyny, dla was? Nie obrażać się na swojego partnera. Nie obrażać się na swojego męża. Dziewczyny, ja was zachęcam, karta was zachęca do rozmowy.
Kochany, pamiętasz, ty mi powiedziałeś to i tamto? Ty mnie bardzo zraniłeś wtedy. Ja chcę poprosić ciebie, żebyś ty więcej nigdy w życiu tak nie mówiłeś. Albo, kochany, pamiętasz, kiedy ja byłam smutna i potrzebowałam twojego wsparcia? Ja bardzo, bardzo potrzebowałam twojego wsparcia. Ty jesteś dla mnie bardzo cennym mężczyzną. Twoje opinie, tak, twoje wsparcie jest dla mnie bardzo cennym, bardzo, bardzo czymś cennym i ja cię potrzebowałam, wiesz, i jest mi boląco od tego, że ty mnie zostawiłeś. Tak. Dziewczyny, mówimy to. Nie trzymamy tego w sobie. Czas to wyrzucić. Patrzcie, to też jak to koreluje się w tej chwili z tą dziesiątką buław. Nie trzymamy tego napięcia w sobie. Wyrzucamy to. Wymawiamy to. Dziewczyny, nie trzymamy napięcia w sobie. Nie trzymamy napięcia w sobie. To jest leczenie, dziewczyny. Trójka mieczy to jest uzdrawianie się, leczenie. Tak, to jest taka kulminacja tego bólu, który spada. Tak, to jest kulminacja tego bólu, który już... Wydech. To jest, ja bym powiedziała, to jest taki stan emocjonalny jak takie napięcie, napięcie i wydech z tego napięcia. To jest ulga, to jest ogromna ulga. Jeśli mieliście jakieś pretensje, to się skończy, dziewczyny, to się skończy. To w tej chwili są to <laughs> takie dość no, nieprzyjemne karty, szczerze, tak? Ale czas nadszedł, żeby to zostało w przeszłości. Czas nadszedł, dziewczyny, żeby to się zostało w przeszłości. Czas to odpuścić. Te kłótnie, te nieprzyjemne rzeczy. Chcę dla Was wyciągnąć, słuchajcie, jeszcze. Chcę wyciągnąć dla Was jeszcze. A ja co mówiłam? Będzie dobrze. Dziewczyny, po każdej nocy nadchodzi słoneczko. Tak? Bo tutaj, patrzcie, tutaj dwie karty, w których nie ma słoneczka, tutaj na tych dwóch kartach jest narysowana noc. Tak, tutaj nie ma słońca, tutaj w zasadzie nie ma kolorów. Ale co? Ale nadchodzi słońce. Nadchodzi piękno. Zawsze nadchodzi dobra pora, dziewczyny. To wasze cierpienie nie będzie bez sensu, tak? Ten wasz kryzys w relacji nie będzie bez sensu. To wyrośnie w coś nowego i w coś bardzo piękniejszego niż nawet było. Dziewczyny, będzie bardzo lepiej niż nawet było. Też to karta jest ciąży, także uważajcie, jeśli wy nie jesteście gotowi, to zakładajcie 15 100 gum różnych, you know what I mean. Jeśli chcecie, to moje gratulacje, dziewczyny, bo to jest ewidentnie karta ciąży, to jest karta radości, promiennego dzieciństwa, tak, taka lekka, radosna energia. Lekka, radosna energia. Przygotujcie się, co odczuwacie w ogóle do tej karty. Bardzo kocham kartę słońca. Dobra, to co, to idziemy dalej. Dla kobiet które obecnie nie są w związku. Dla kobiet koziorożców, które obecnie nie są w związku, dziewczyny, wy będziecie podróżować w tym miesiącu. Okej. No więc w czerwcu, dziewczyny, dla was też być może nadejdzie jakiś dołek emocjonalny, Boże. Dobra, ale anyway, ja cieszę się, że ja wam o tym mówię, bo będziecie do tego przygotowane. Dziewczyny, będziecie do tego przygotowane. To jest zmiana. Każda piątka to jest taka kryzysowa zmiana, po której będzie tylko lepiej. Tak, piątka to w zasadzie jest najcięższa karta w tarocie, po niej będzie tylko lepiej, tak? No i w zasadzie, patrzcie, piątka to jest karta, to jest taka energia, kiedy opuszczają mi się ręce. Ja coś robię, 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 ale to mi się nie udaje. I ja chcę się po prostu zapłakać, tak opuścić swoją głowę i nie patrzeć na nic dookoła siebie. Dziewczyny, jeśli chcecie, macie prawo, ok? Macie prawo na swoje emocje, macie prawo na popłakać i na wszystko w świecie, ale ogólnie nie ma po co. Nie ma po co. Ja bym to nazwała po prostu jakimś PMS-em, ok? Na który każda z nas, kurczę, ma prawo. Ale co bardziej mi się podoba, to jest starszy arkan, karta świata, tak? To są podróże, to jest pokazywanie siebie w internet, to jest oddalanie się od domu, tak? Jak gdzieś wyjeżdżam, jak gdzieś podróżuję. Być może to będzie jakiś początek relacji na odległość. Na prywatnych czytaniach, kiedy ja widzę w miłosnych rozkładach tą kartę, ja zawsze zadaję pytanie, czy to jest relacja na odległość. I wiecie co? I to kurwa jest relacja na odległość. Dziewczyny, niektóre z was zaczną związek na odległość w tym miesiącu. Czerwiec dla was będzie początkiem tej relacji. Jedyne, to jest pięknie, super, miłość, uczucie to jest mua, pięknie. Dziewczyny, ale ja was zachęcam nie przeciągać tego. Nie przeciągać tej relacji na odległość w nieskończoność. Kochanie, podobasz mi się, bardzo bym chciała cię poznać, ale nie mogę zajmować się pisaninami co kurczę przed latami. Tak, dawaj, albo my z tobą spotykamy się, albo ja nie jestem ciekawa. Pisać się ja nie chcę. Ja chcę związku prawdziwego, tak? Ja chcę bliskości. Ja chcę bliskości fizycznej, tak? I ja chcę bliskości emocjonalnej. Przez internet nie da się tego zrobić. Także dziewczyny, ja was zachęcam też, żeby to nie trwało przez jakiś dłuższy czas. Ale anyway, <laughs> moje gratulacje, moje gratulacje. Być może ta relacja niektórych was może zdołować, tak? Niektóre z tych waszych przypadków mogą być nieprzyjemne, bo to będzie albo zbyt daleko, albo niektóry z tych mężczyzn, Boże, ja wiem, że ja powinnam to powiedzieć na głos. Dziewczyny, niektóre z was powinni to usłyszeć. Nie wszyscy, nie wszyscy, tylko niektóre z was powinni to usłyszeć, że Ten mężczyzna, którego możesz spotkać na odległość, w którym możesz zakochać się na odległość, być może okaże się nie tym, kim jest naprawdę. Być może okaże się nie tym, kim chce, żebyś ty go traktowałeś. Okaże się nie tym, kim jest naprawdę. Czyli będzie stwarzać taką iluzję. Kurczę, dziewczyny, ogólnie bardzo piękna karta, tylko pamiętamy, tak? Dziewczyny, moje czytanie to nie są obiecanki ogromnych pieniędzy, moje czytanie to nie są obiecanki wielkiego szczęścia, bo życie to nie jest tylko euforia i radość, prawda? W nasze życie to jest wachlarz różnych uczuć. I jeśli my wiemy, nad czego się spodziewać, i jeśli my wiemy, czego czekać, to zawsze daje nam spokój. To zawsze nam daje takie uczucie wydechu. Tak, ja jestem przygotowana, ja wiem, jak najlepiej przygotować się do tego, co na mnie czeka. I to jest niesamowicie cenne uczucie, dziewczyny. Ja też jestem kobietą, ja też mam <laughs> czasami ten kurczę jakiś niepokój o przyszłość. I to jest bardzo piękne, kiedy ja wiem, czego się spodziewać. Kiedy ja odczuwam, czego się spodziewać. Kiedy ja mogę przygotować się do tego. To jest cenne, to jest naprawdę bardzo cenne. Co moje karty chcą powiedzieć o waszych pieniążkach, dziewczyny? Co moje karty chcą powiedzieć o waszych pieniążkach? Jakaś karta mi się tam przewróciła w środku, kurczę, ale nie zdążyłam zobaczyć. Jeśli ją zobaczę, to dziewczyny, to będzie też jakiś znak dla was. Aha, pieniądze. Dziewczyny, wy będziecie mieli wybór. Ogólnie dobre karty. Wy będziecie mieli wybór, który nie musicie podejmować, tak? Wy będziecie mieli wybór. Bardzo poważny. Wy będziecie mieli wybór. Albo wam zaoferują jakieś dwa stanowiska, które wy musicie wybierać. Albo wam zaoferują jakieś dwie pracy, które wy musicie wybierać. Tutaj jest ewidentnie jakiś wybór, tak? I dziewczyny, wiecie co? I fajnie, że pokazuje mi się tutaj paż mieczy. Ja was zachęcam nie podejmować tej decyzji zbyt szybko, bo paż mieczy to jest najmłodsza karta z królewskich. Tak, najmłodsza. Najbardziej bezodpowiedzialna. I ona przemawia, dziewczyny, do was, że podejmujemy decyzję jednak nie hop-siup, a bardziej na spokojnie. Bardziej na spokojnie, bo to, co wam się wydaje na początku, nie zawsze będzie rzeczywistością, tak? Nie to, tutaj wasza kurczę intuicja, dziewczyny, może was zawieść, tak? Także z pieniędzmi, dziewczyny, będziecie mieli wybór. I ja was zachęcam zastanowić się na tym. Chcę wyciągnąć jeszcze jedną kartę. Chcę wyciągnąć jeszcze jakąś kartę, dawajcie w środku.
Dawajcie jeszcze w środku. Chcę jeszcze kartę jakąś od środka wyciągnąć. Dawajcie stąd. Król kubków, dziewczyny, bardzo piękna karta. Tu są ogromne emocje. Dla niektórych z Was pieniądze przyjdą przez mężczyznę, ale to nie jest czytanie w tej chwili dla wszystkich. Dla niektórych z Was, moi drodzy koziorożcy, pieniądze przyjdą przez mężczyznę. Dla niektórych z Was, dziewczyny, pieniądze przyjdą przez męską energię. Ten wybór ja Was zachęcam podjąć, tak, ten wybór, który u nas był tutaj, przez męską energię. Nie przez intuicję, nie przez jakiś tam sen, tak, nie przez jakiś tam ja odczułam, że lepiej to. Maksymalnie zimny umysł, tak, maksymalnie męska dziewczyny energia. Tak, Król Kubków to jest dość emocjonalna karta, ale to jest męska energia. Dziewczyny, ja was zachęcam troszeczkę włączyć energię mężczyzny, tak, myślenie mężczyzny. Wtedy podejmiecie najlepszą decyzję, najlepszą. Pieniądze, dziewczyny, idą w waszą stronę, pieniądze idą w waszą stronę, ale przez męską energię. Boże, bardzo piękna rada. Tak naprawdę mi się to bardzo podoba. Bardzo jakoś rezonuje w tej chwili ze mną to czytanie, choć ja nie jestem zodiakalnym koziorożcem. No dobra, to idziemy dalej, dziewczyny. Od czego moje karty mogą was chronić? Od czego moje karty, dziewczyny, mogą was chronić w tym miesiącu? Od wyprowadzki. Od dziewczyny wyprowadzki, od ucieczki. Od uciekania przed czymś, co was martwi. Nie uciekamy przed niczym, dziewczyny. Nie uciekamy nigdzie. Zostajemy na miejscu. Zostajemy na miejscu. Patrzymy tym problemom, kurwa, w oczy. Dziewczyny, tak naprawdę nic strasznego w tym miesiącu się nie dzieje. Absolutnie nic strasznego. Ale wasze strachy mogą to wyolbrzymiać po prostu do jakichś niesamowitych rozmiarów, okej? Do niesamowitych rozmiarów. Nigdzie nie uciekamy. Mogą nadejść pewne jakieś ciężkie uczucie, może być jakiś depresyjny dołek czy coś takiego. Dziewczyny, to jest okej! To jest normalne, wy macie prawo. Okej, wy macie prawo. Ja w tej chwili zdejmuję z was poczucie winy czy wstydu za to, co jest naturalne, kurczę, dla kobiety. I wyrzucam to. <laughs> Okej? Ja to zabieram, dziewczyny, i kurwa wyrzucam w tamte drzwi. Wam można, ale uciekać kategorycznie nie pozwalam. Uciekać przed niczym, dziewczyny, nie pozwalam. Nie uciekamy. Zostajemy na miejscu. Zostajemy i patrzymy po prostu w oczy wkurwiającym ludziom. Patrzymy w oczy wkurwiającym sytuacjom. Ja Ja zachęcam Was na razie nie przeprowadzać się. Ja Was zachęcam nie brać urlopów jakichś zbyt wielkich w tym miesiącu. Pod tym kątem, jeśli Wy chcecie uciec przed problemem, tak? Jeśli Wy chcecie wziąć w pracy urlop, bo w pracy jest wkurwiająca sytuacja, nie, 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 to tutaj ja Was zachęcam tego nie robić, ok? Jeśli Wy chcecie wyprowadzić się od swojego partnera, bo Wam coś tam się wydaje, bo macie jakąś ciężką sytuację, dziewczyny, nie wyprowadzamy się, ok? Ja Wam nie pozwalam wyprowadzać się. Taka jestem toksyczna wiedźma. Nie pozwalam Wam, dziewczyny, wyprowadzać się. Zostajemy i rozwiązujemy te konflikty, nieprzyjemne sytuacje, bo Wy w tym miesiącu możecie wyolbrzymiać, dziewczyny. Wy możecie wyolbrzymiać i ja tutaj jestem dlatego, żeby powiedzieć, kochana, z Tobą wszystko ok. Z Tobą wszystko ok. Dawaj, nie dramatyzujemy, nie nadinterpretujemy niczego, ok? Wszystko dobrze. Wszystko dobrze, kochana. Zostajemy, dawaj, trzymam Cię za rączkę, wszystko ok, kochana. Dawaj, napijemy się z Tobą prosecco albo zielonej herbatki <laughs> i dawaj, i dalej działamy. I dalej działamy w energii królowej. Albo w tym przypadku energię króla, dziewczyny, energia króla, to jest taka dość męska energia. Ogólnie mi się podoba to czytanie. Te z Was, które powinni byli to usłyszeć, to obowiązkowo usłyszą, dziewczyny. Nigdzie nie uciekamy. Bardzo piękne czytanie dla Was, nowe możliwości, nowe okazje. Przygotujcie się wybierać, dziewczyny. Wy wybieracie w tym miesiącu. Ok? Wy wybieracie. Nie was wybierają, a wy wybieracie. I to jest bardzo pięknie. To jest bardzo pięknie. Każdą z Was, dziewczyny, moi piękne koziorożce, mocno przytulam. Mua! 100 pocałunków. Kliknijcie mi serduszko, obserwujcie mnie, jeśli jeszcze nie obserwujecie. I widzimy się z Wami w następnym miesiącu, moi bad bitches. Mua!